Psst, ej, ej ty, chcesz kupić <laughs> Super Thingsy, najnowsza seria Guardians of Kazoom? Chodź tutaj, chodź.
Mama zabroniła mi rozmawiać ze znajomymi.
Ale ja nie jestem nieznajomym, ja jestem Paweł Malinowski. Cześć, witajcie, pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji.
Eee, to było dziwne, gościu.
Nie, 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 nic, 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 nic. To co, chcesz te Super Thingsy?
Ej, ale one wyglądają na otwarte. To chyba jakiś scam.
O, widzę, że jesteś twardą negocjatorką, a może to cię zainteresuje? Spójrz, jakie niesamowite, wcale nie otwarte Super Thingsy.
A tak w ogóle to czemu miałabym kupować Super Thingsy z nielegalnych źródeł, jak są dostępne prawie w każdym sklepie? Dzwonię na bagiety.
Run. W tej serii do zebrania osiemdziesiąt Super Thingsów Guardians of Kazoom. Najrzadszą figurką jest Kazoom Blast. Nie mylić się z Neon Blast. I mamy też nowość, czyli blistry. Są zapakowane teraz w takie tekturowe pudełko. Jest też Mm, sorry, tutaj Kazoom Kid z Super Thingsem oraz akcesoriem. Tutaj chyba jest pojedynek pomidory kontra co? A, piłka nożna kontra boks. I oczywiście mamy też Kazoom Jets, których jest dwanaście do zebrania, moi drodzy, ale to jeszcze nie wszystko, jak to mówili w telezakupach Mango. Bo magazyn również y, przeszedł przemianę, spójrzcie, jest w takiej fajnej prezentowej torbie i od niego sobie zaczniemy. A wy pamiętajcie, że przygody Super Things możecie śledzić na YouTubie, na kanale MagicBox po polsku. I słuchajcie, przewodnik to coś, czego ja nie potrzebuję, bo jestem specjalistą od Super Things, ale może komuś, kto jeszcze nie miał styczności, się bardzo przydać. W sumie też z niego skorzystam, bo jest tutaj bardzo ładnie rozpisane, kto jest w jakiej drużynie. No wiecie, na ulotce też to jest, ale tutaj jest taka duża i przejrzysta forma. A jaką formę znajdę w tej saszetce? Wiem, że to będzie jeden Super Things Crystal oraz Electric Tornado Jet metalizowany. I spójrzcie tylko na to cudo. Naprawdę bardzo ładnie się mieni. I co? <laughs> Burgiera dostałem! Burgiera, który wygląda trochę jakby... Co? Wygląda jakby głowę jabłka miał? Dziwna sprawa, ale bardzo ładny, bo krystaliczny. Czekajcie, umieszczę go tutaj i zobaczmy. A, taki z niego gościu! Mógłby pracować jako drwal, podjeżdżać do drzew i robić tak. A jak będzie pod tym filmem dziesięć tysięcy łapek w górę, to przeczytam na koniec trochę komiksu, więc proszę nie zostawiajcie łapek w górę, bo ja nie potrafię czytać, serio, nie potrafię czytać. W sumie to rzadko na odcinkach z Super Things otwieram blistry, więc dziś zaczniemy sobie po prostu od blistra, w sensie no wiem, wiem, zaczęliśmy od magazynu, tak? Ale teraz czas na blister. Wow, ale czadowo, w środku tekturowego pudełka mamy saszetki również w takim papierowym opakowaniu, więc daję okejkę, Za ekologiczną sprawę. Jestem ciekawy, czy kolory saszetek o czymś nam mówią, więc sprawdźmy to. Ta wydaje mi się najrzadsza, a nawet jest napisane, no nie. Dobra, to to otworzymy na koniec i zaczniemy sobie od pomarańczowych. Mhm, krystaliczny pad. W ogóle dajcie znać, czy wolicie Xboxa, czy PlayStation. Zróbmy wielką wojnę w komentarzach. Ja preferuję PlayStation, bo po prostu wolę właśnie gry, które są na Playce dostępne. Tutaj mamy Jokera, a gdzie Batman? Proszę mi powiedzieć, gdzie jest Batman? Może będzie w tej saszetce. Nie wiem, ale dowiemy się tego już teraz. I chciałem powiedzieć, że w tych saszetkach kryją się krystaliczne. I chyba mam rację. Czekajcie, czy on jest krystaliczny? Czy ty, gościu, jesteś krystaliczny? No trochę prześwituje tutaj, spójrzcie. Psst, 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 o nie! To jest wredna puszka farby! Czekajcie, przetrę ekran. O, a wydawałoby się, że jest super bohaterem, bo ma białe oczy. Dobra, co przyniosą nam żółte jak kurczak saszetki? Frytki, żółta saszetka, żółta frytka. No i zobaczcie, jaką on ma zwariowaną twarz. On mówi eee, eee, hello! Dobra, może już wystarczy tych frytkowych e, opowieści, ale dobrze wiecie, że jest to odcinek z poszukiwania Kazoom Blast, więc nie chcę śmietników trafiać, chociaż przyznam, że dość sporych rozmiarów figurka i wierzę, że z waszym dopingiem i z waszą pomocą uda mi się zdobyć, znaleźć właśnie tegoż Kazoom Blasta. A to but, to jest but, który mówi eee, włóż mi stopę do buzi. <laughs> Co? Nie, to nie zabrzmiało dobrze. Nie o to mi chodziło, przepraszam, przepraszam, <laughs> przejdźmy do zielonych saszetek, okej? No nie, no i nie wiem, czy to jest super złoczyńca, czy super bohater, bo ma okulary na sobie. Ale właśnie po to mogę sięgnąć do tego potężnego przewodnika. A? No i widzę, że jest on z drużyny mistrzów dźwięku i nazywa się Shooter Max. Nie wiem, co to znaczy. Jak ktoś umie angielski, proszę napisać mi w komentarzu. A przed nami jeszcze dwie saszetki z tego blistra, no i oczywiście złota figurka. Ej, czy to jest pas Fame M M A? Serio? To jest pas Fame M M A, ale beka. Kto wie, o co chodzi, ten pisze w komentarzu Boxdel, a może lepiej nie pisze. W każdym razie ja sobie zakładam to na palec i mam taki piękny właśnie sygnet. Świetna sprawa, a chciałem sobie ostatnio kupić jakiś pierścionek, a teraz już nie muszę kupować, bo mam piękny sygnet Super Things. I tutaj mamy gościa, którego można by... Ej, to można na ołówek nałożyć. Czekajcie, idę po ołówek.
Five minutes later.
Dobra, słuchajcie, nie czepiać się, wiem, że to nie jest ołówek, ale nie musicie mi tego pisać, wiem, że to jest ten, no, marker. I patrzcie teraz, możecie mieć Super Thingsa zawsze ze sobą w szkole i na sprawdzianach on będzie wam podpowiadał same dobre odpowiedzi. Patrzcie, bo to jest plecak, czajcie, a w plecaku jest pełno książek, pełno ściąg i patrzcie, piszecie sprawdzian, a on wam mówi M równa się C kwadrat. Co? Pi równa się trzy przecinek czternaście? Co? <laughs> To nie jest sprawdzian z matematyki, gościu, tylko z polskiego! No dobra, taka podpowiedź nie była przydatna, ale za to fajnie wygląda. No i w tym momencie doczekaliśmy się wszyscy. Super Things, złota figura.
Może i ten miecz jest mały, lecz jest za to wytrzymały. Właśnie tak, spójrzcie, jaki piękny miecz. Można by powiedzieć Mieczysław. Bardzo ładny, bardzo groźny, no bo super złoczyńca. Ej, w rymowance mówiło, że wytrzymały, a jest dość giętki. To dobrze, będzie łatwo z nim wygrać superbohaterom. I tak właśnie prezentuje się zawartość tego blistra. Piękni bohaterowie, groźni złoczyńcy i bardzo ładna biżuteria. Korci mnie, żeby odpakować te wszystkie pięćdziesiąt saszetek i znaleźć tego ultra rzadkiego Kazoom Blasta. Ale to za chwilę, moi drodzy, to za chwilę. Najpierw moja ręka powędruje po... Po to, po to, nie, jeszcze chwila. Najpierw otworzymy drugi blister, bo tak jak mówiłem, bardzo rzadko je otwierałem na poprzednich edycjach Super Things. A później stoczymy sobie małą bitewkę Kazoom Jetów oraz Guardians of Kazoom, czyli Strażników Kazoom, o ile dobrze umiem angielski, a jak dobrze wiecie, nie umiem go zbyt dobrze. O, i tutaj z tyłu zauważyłem, że tych małych blistrów jest aż sześć rodzajów, a tych dużych, które przed chwilą otworzyłem, są dwa. No, zobaczmy, który trafi mi się tutaj. W sumie to już widać? Tak, ja mam ten, zobaczcie, niebieski dół i tutaj też jest właśnie niebieski dół. Ej, ja chcę ten znak stopu! Dobra, wszyscy moi widzowie teraz trzymają kciuki, ale też wszystkich moich widzów zapraszam na Instagram po filmie. Oto moja nazwa, Paul M N V S K Y, tak wiem, dziwna i trudna. Jak będziecie otwierać swoje blistry, ściśnijcie tak paczkę i wyrzućcie wszystkie saszetki, żeby wam żadna nie utknęła tutaj w tej szczelinie, bo mi utknęła i prawie wyrzuciłem to opakowanie. Powiedziałem, wyrzuciłem to opakowanie z saszetką w środku. A w środku jeden srebrny gostek. Czy to znak stopu? Tak, to znak stopu. Mmm, stopy, mhm, chyba takie. Nie, nie, chyba takie stopy, tak, o takie chodziło. No właśnie, pieseł, chodziło o takie stopy. Śliczna figurka, bardzo ładna, duża, czytelna i przejrzysta. A cóż kryje się, co jest, czy to jest piórnik? Czemu ten piórnik jest przedziurawiony? Ktoś kupił za mały piórnik, zbyt duży ołówek, zbyt duży długopis. No, ten piórnik jest naprawdę ostro podziurkowany. Chciałem powiedzieć poturbowany, bo chyba styknął się gdzieś na przerwie w szkole z tym gostkiem i go lekko rozpruł. Rozprułeś się? Rozprułeś się na nas? Nie, naprawdę, nie jestem sześćdziesiątą. No ja myślę. <laughs> Oczywiście sprostuję. Rozprucie się na kogoś, kto was na przykład w szkole dręczy, prześladuje, to nie jest bycie sześćdziesiątą, tylko po prostu trzeba dbać o swój komfort i o swoje bezpieczeństwo, więc niech nikt nie waży się wam gadać jakiś głupot albo was dręczyć, bo inaczej pogada sobie ze mną albo z panią dyrektor szkoły. I patrzcie, tutaj drugi gościu w takim właśnie oto piłowym samochodzie, tylko jak dobrze zauważyliście, o ile jesteście spostrzegawczy, ten jest metalizowany, a ten jest po prostu normalny, taki zwyklasty trochę bardziej. Ale zobaczmy, jak wygląda Hyper Drill. Drill? No to ma niezły drip w takim razie. I co, ma ten drip czy nie ma? Mm, powiem wam szczerze, takie obracane mi się bardziej podobają niż takie.
Paweł, możesz już przestać i otworzyć jakiegoś Guardians of Kazoom? Dobra, przepraszam. Jeszcze tylko chwilę. Nie, Paweł, nie, Paweł, serio! Stop! A jak ja mówię stop, to serio stop! Dobrze, przepraszam, już nigdy nie będę robił takich rzeczy. Jak mówisz stop, to stop. Właśnie tak, Paweł. Jak stop, to stop. Oj tak, moi drodzy, to co mówi pan stop, to bardzo ważna rzecz. Jeśli ktoś mówi stop albo nie, to oznacza to stop albo nie. I trzeba przerwać zabawę, bo inaczej odwiedzi was pan stop i łopnie was prosto w łeb. No ale zobaczmy, co kryje tutaj ten właśnie wielki karton wypełniony aż po brzegi tymi pięknymi pudełkami. No tych dwóch no to znamy, znamy z opakowania, ale jest też hamburger, donat, czyli ciastko z dziurką, Rockman, la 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 la. E, to chyba nie jest rock. I człowiek Xbox. O, <coughs> aż kaszlnąłem. Gościu, ja wolę PlayStation. A ja wolę Xbox. Dobra, przepraszam, okej. Słuchajcie, on woli Xboxy, bo jest zielony. No a ja wolę hamburgery, więc otworzę sobie jego i jego i zobaczmy, jak oni wyglądają. O nie, tutaj mówią, że burger powinien walczyć z donatem, a gitara z Xboxem, ale słuchajcie, zasady są po to, aby je troszeczkę naginać, ale tak wiecie, delikatnie, prawda? Delikatnie. Oho, dobra. Panie burgerze, dzisiaj zawalczysz sobie z Xboxem. I tego gostka mam już, tylko w innej kolorystyce i przyznam szczerze, że ten mi się podoba bardziej, chyba jest on krystaliczny. W sumie ten też jest krystaliczny, ale wiecie, ten ma bardziej kolor burgera. Jak to kiedyś mówiłem, burgiera. A to jest Burger Blast. Wow, gościu, ty chyba jesteś burgerogłowy, a nie Burger Blast. I typ ma nawet wyrzutnię burgerów, jaki czad. A nie, to wyrzutnia musztardy albo miodu. Czy to jest miód, musztarda, czy, czy ketchup? I tutaj w środku mamy taki piękny komiks, spójrzcie, taki sobie oto gostek zamówił hamburgera, ale niestety okazało się, że nie było w nim sosu. Na szczęście Burger Blast użył swojego działa, wyrzutni sosu do burgera i chłopak jest teraz, albo dziewczyna, nie wiem, bardzo zadowolony, albo zadowolona i sobie wcina takiego oto burgera z sosem. Teraz pora na tego przyjemniaczka, a następnie musimy dopasować im Kazoom Jeta, żeby mieli jakiś pojazd. Najpierw Game Glitch. Jak ktoś nie wie, co to jest glitch, to to jest coś takiego. Gracie sobie w gierkę, la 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 la, ale fajna gierka i nagle patrzcie, glitch. Dlatego on jest właśnie super złoczyńcą, bo glitch to coś takiego, co przeszkadza w graniu w gierkę. I glitch ma młot, który ma napisane Game Over, ponieważ kiedy wystąpi ci glitch na ekranie, nie widzisz, co się dzieje i po prostu nagle puu, dostajesz strzała od niego i jest game over. Ale mam fajną pelerynę.
On leci komuś zgliczować grę, więc najpierw musisz pokonać burgerogłowego. Nie, już pokonany! Nie, nawet nie powiedziałem start! Uważajcie na tego glitcha, bo po prostu on nie trzyma się zasad. Zasada była taka, że najpierw mówię raz, dwa, trzy, a potem walka, a on po prostu wyprzedził wszystko i trzepnął go w głowę. Tak więc oni zdobywają dziesięć punktów, chociaż oszukiwali, a on leży i kwiczy, wylewa musztardę na, <laughs> na podłogę. Nie wylewaj mi musztardy na podłogę, gościu! A ten się po prostu cieszy, mu się micha, cały czas mu się cieszy.
Jeśli nie chcesz, aby zgliczowała ci się twoja ulubiona gierka, zostaw łapkę w górę na kanale Paweł Malinowski.
Zobaczmy, jakie jety się tu kryją. One się wstydzą, chyba nie chcą do nas wyjść. Raz, dwa, trzy i cztery. Wybrałem tę czwórkę na ochotnika, się zgłosili oni tak właśnie jak na W F-ie, albo jak pani się pyta, e, kto pójdzie po kredę do tablicy, kto pójdzie? I wtedy zawsze ja się zgłaszałem. Ja się zgłaszałem, bo chciałem się przejść po prostu. Dobra, czy on pasuje tutaj? No tak średnio bym powiedział. Kolorystycznie mi to nie pasuje. A oprócz tego <gasps> kolejna złota figurka miecza. Tak zwany miecznik. Nie no, żartuję, nie miecznik, tylko Mieczysław. I jest on oczywiście gigabokserem. Mm, idzie wtranżolić komuś. Mm. Strasznie niecierpliwe te superfinksy na tym odcinku. Zwykle czekały na to, aż powiem, że start, wiecie, nie? I że bitka się rozpoczynała na moją komendę. A teraz po prostu lecą. Ale beczka. Chciałem powiedzieć lecą na żywioł i trafiło mi się jajko. A jajko to żywioł świąt wielkanocnych. I oczywiście chodzi o majonez, <laughs> prawda? I ten wóz myślę, że pasuje mi do pana hamburgiera, bo wiecie, majonez jest w sosie do hamburgera. Poza tym, no spójrzcie, jak to obłędnie, kolorystycznie wygląda. Ale, moi drodzy, to już jest trzeci. Ej, nie, nie, to powtórka! No ale pasuje kolorystycznie, okej, dobra. Lecimy teraz do pozostałych dwóch pudełek, bo muszę też dla pana Glitcha Game Overa znaleźć jakiś pojazd. Wtedy stoczą drugą rundę pojedynku i mam nadzieję, że wtedy będą się mnie słuchać i zawalczą na moją komendę. Nożyce! Gramy do jednego w papier, kamień, nożyce. Raz, dwa, trzy. No nie, nożyce, a ja mam papier! Przegrałem! I to wiedząc, co będzie. <laughs> Nowy bokserski pojazd, ale w innej kolorystyce. Ej, w sumie pasuje tutaj wnętrze jego do tego gostka, takie zielone. Okej, na, na razie zostawię mu ten, a jak w tym pudełku będzie coś lepszego, to zamienię. W sumie to zaraz sobie otworzę ulotkę i sprawdzę, jakie mogą być inne. O, tu jakiś ciekawy niebieski, blubowy kolor. Patrzcie, z jakąś dołączaną częścią. I on robi tak, podjeżdża po cichu i... <laughs> Ale go wymiotło, bo to jest chyba odśnieżarka, moi drodzy. Tak mi się przynajmniej wydaje.
A to jest pan Śrubka.
Nie mylcie z dupka, bo to jest pan Śrubka. Chociaż w sumie przypomina i to, i to, okej. Hopsa, hopsa. I uwaga, wielka bitka. Glitch Master kontra Burger Buster. Trzy, dwa. O nie, pan Glitch znowu oszukuje.
Ja już nie chcę się bić, wolę robić hamburgiery z dobrym sosem. Dobrze, burgerogłowy, przepraszam, przepraszam. Idź teraz na rekonwalescencję i już nie będziesz musiał się naparzać, ale my, moi drodzy, naparzamy prosto w te saszetki. O tak naparzamy, tak, bo muszę dziś zdobyć najpotężniejszego Kazoom Blasta. Ale miałem jeszcze zerknąć szybciutko do ulotki, żeby zobaczyć, jakie inne pojazdy możemy zdobyć. Hungry Hammer, czyli walec. Tej piąstki to miałem, tę obrotową piłę miałem, tego gostka, co ma takiego, nie wiem jak się nazywa, taką śrubę z przodu miałem, pana wyrzutnie, Comet Kicker, nieźle, nieźle, dobra nazwa. I tutaj jakby taka znowu piła tarczowa, a aha, okej, dobra, bo to jest Electric Tornado, a to jest piła tarczowa. No dobra, to bym chciał jeszcze tego kiedyś zdobyć. A teraz zmieniam się w super finksowego maniaka i tak, jak mówi nazwa odcinka, zabieram się za poszukiwanie Kazoom Blasta. Zasady są proste, otwieram saszetki tak długo, aż go nie znajdę, a jak go znajdę, cieszę się w opór, a wy razem ze mną. Pan Winogronko nie wygląda mi jak Kazoom Blast, ale dam go mojej babci, to ona go przerobi już na jakiś dobry przetwór. A was bardzo proszę, jeśli chcecie więcej takich megaśnych, potężnych, dynamicznych openingów, bo ten kanał to numer jeden w openingach, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, tak jak ten pan zrobił. Zostawił wielką łapę w górę, nawet bym powiedział rękawicę w górę. I moi kochani, czy za trzecim podejściem... Ach, a mówią, że mówią, że do trzech razy sztuka, a w trzecim znalazłem hydrant albo rakietę. Ej, w sumie on ma tutaj taką pętelkę, można tutaj zrobić, że można go jako wisiorek wnosić. Ej, czy oni to robią specjalnie? Tam był jeden, co można przyczepić sobie na palec, następnie na ołówek i też gościu pętelka. Ale ten jest czadowy, no tego chyba dam mojej mamie, miłośniczce robienia ciast. W sumie robi tylko jedno na okrągło, Karpatkę, ale myślę, że się ucieszy z niego, chociaż to super złoczyńca. No ale moja mama chyba nie wie, który jest super bohaterem, a który jest super złoczyńcą, chociaż... O, <laughs> spójrzcie na jego gębę, nie no, pan Suszara dzisiaj naprawdę mnie rozśmieszył. Wygląda jak mrówkojad. Chociaż co ja bredzę, moja mama ogląda prawie każdy mój odcinek, więc na pewno zna różnicę pomiędzy super thing, super bohater, a super złoczyńcą oraz pomiędzy powtórką, a nie powtórką. No a tego już dzisiaj zdobyłem, moi drodzy. A jeśli ktoś z was już ma jakiegoś, no nie, druga powtórka, jakiegoś super thingsa z tej serii Guardians of Kazoom, to nie no, zaraz naprawdę inaczej sobie porozmawiamy. To niech napisze mi w komentarzu, czy ma już najrzadszą figurkę, bo jak widzicie, na razie to ja co najwyżej. <laughs> O, nie mogę! Kolejna mega giga zabawna figurka, która jest groszkiem i słuchajcie, groszek oraz mrówkojad oraz stop to trzy figurki moje ulubione z tego odcinka. Póki co! A jak mi się zmienią moje tutaj, jakby to powiedzieć, preferencje, to na koniec odcinka pokażę, które trzy są moimi ulubionymi. On chyba jest mafinką, ale przez to tutaj wygląda, jakby miał kubkę na głowie. Ale ja tego nie powiedziałem. Ja tego nie powiedziałem oczywiście, to ktoś z was powiedział.
Nie! Ale ej, w sumie co ja się złoszczę? W sumie powtórki będę dorzucał do zamówień ze sklepu chomik świr kropka p l, więc jeśli ktoś z was zrobi po tym filmie zamówienie, to dorzucę powtóreczkę z tego odcinka. I mam tutaj naprawdę piękną, kolejną figurkę, która jest kostką do gry. Ciekawe, czy jakbym oderwał mu nogi i ręce, mógłbym grać nim w grę, na przykład w Monopoly. Nie, Paweł, błagam, nie rób tego! Zrobię wszystko, tylko nie odrywaj mi rączek i nóg. Dobra, spokojnie, mam dużo kostek do gry, tak tylko sobie dywaguję. Za mną już chyba dziesięć saszetek, a jeszcze nie ma tego jednego legendarnego. No nie, znowu muszę wytrzeć ekran. Od razu lepiej. Mam nadzieję, że już nie zaskoczy mnie żaden Sprayman. O, okej, dobra, to nie jest powtóreczka, bo jest o innej kolorystyce. Pamiętajcie, super e, Thingsy zawsze mają dwa kolory. Natomiast tutaj coś dla miłośników futbolu, śliczna piłka, to chyba już na mundial się szykuje. A kto z was będzie oglądał zawody, no to piszę y, na przykład, nie wiem, Lewandowski możecie napisać, albo na przykład pan Szpinaczek, w sensie <laughs> nie Szpinaczek, chciałem powiedzieć pan Groszek, ale oczywiście każdy, kto ogląda mundial, ten pisze Lewandowski, prawda? Albo inaczej lewy, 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 ewentualnie prawy, będę wiedział, o co chodzi. I tego gostka również możecie sobie zaczepić o jako wisiorek. A ciekawe, czy pamiętacie ten odcinek, który nagrałem chyba z poprzedniej serii, gdzie trafiłem najrzadszą figurkę w pojeździe. Wiecie, nie? W pojazdach zawsze jest figurka i gagatek, no i tym gagatkiem był najrzadszy. Nie! Ile powtóreczek mi się trafia, aczkolwiek dla was to dobrze, bo będą dorzucane do przesyłek. Oczywiście razem z moim zdjęciem, z podpisem, no i oczywiście z tym, co zamówicie, prawda? Ale w końcu jest! W sensie nie jest to najrzadszy, ale jest gitara krystaliczna, bardzo piękna, błękitna. Bardzo lubię taki kolor błękitny. Śliczna, krystaliczna figurka. Ja się cieszę bardzo. I to jest, słuchajcie, jego starszy brat, tak, jego dowódca, jego kolega, jego przyjaciel. Szeregowy baczność! Albo jego właśnie, jak się nazywa? No, no nie wiem. Pułkownik, chyba chciałem powiedzieć pułkownik. Ach, już myślałem, ale to tylko, a może jaż, krystaliczna kostka, która jest również bardzo ładna. To jest chyba ogień i lód, symbolizuje to ogień i lód. Wow, tutaj jakaś giga, w sensie właśnie mikro figurka. Karty do gry, nie, też je miałem. Powoli zaczynam się wpieniać. Nie no, żartuję. To jest cały czas świetna zabawa. O tak! Powtórki moich ulubionych to są moi przyjaciele. Chyba jest takie przysłowie, prawda? Powtórki moich powtórek to są moi przyjaciele i właśnie ta mi się podoba, więc się cieszę, że ją trafiłem i jej, jej, jej nie oddam chyba nikomu, sorry. Wow! Jedna tutaj się ukryła! Jeśli to w niej jest najrzadsza, to dobrze to zauważyłem. A wziąłem to do ręki, bo chciałem sobie popatrzeć na tą piękną okładkę tutaj, ale teraz możesz już sobie iść, kartoniku. Leć! Bądź wolny! Zobaczmy, czy takie było zrządzenie losu. Uwaga! Nie, nie było takie zrządzenie losu, ale wow! Tam jest stop, giga groźny, a tutaj hipergroźna sygnalizacja świetlna. A tak w ogóle to uważajcie teraz na Mandaty, no nie, bo można dostać bardzo drogie mandaty, więc lepiej nie szarżować. Oczywiście, jeśli ktoś ma prawo jazdy, bo ja to co najwyżej mam prawo jazdy na motor, w sensie ro- rower, chciałem powiedzieć, prawo jazdy na rower. Dobra, muszę zaraz zerknąć, ile zostało mi saszetek, bo obawiam się, że jestem już tak gdzieś w połowie. Ej, wentylator przydałby mi się w lato, a nie teraz w zimę. No chyba, że potrafisz też grzać, gościu. Oj, typie, potrafię też przygrzać. A nie, nie, to dziękuję w takim razie. Dobra, skoro tutaj jest pięćdziesiąt sztuk, a do zebrania aż osiemdziesiąt, to tak naprawdę nie musi tutaj wcale być najrzadszej figurki. A skoro jedno opakowanie ma pole pół kilometra, a jest ich tutaj jeszcze czterdzieści kilometrów, to znaczy, że mam jeszcze dwadzieścia saszetek do odpakowania. Trzymajcie kciuki, proszę. Muszę ją trafić, po prostu muszę, bo się inaczej uduszę. I kolejny hydrant. Następnie mmm, pędzel też ma tutaj otwór, że można go sobie zawiesić. Czy oni to robią specjalnie? Napiszcie mi, czy, czy o to właśnie chodzi, żeby robić sobie breloczki z Super Thingsów? Czy Super Thingsy chcą być breloczkami? Nie wiem. Wypadałoby się ich najpierw zapytać, ale myślę, że tak, że nie będą mieli nic przeciwko. Burger! Powiem wam, że jak pod tym filmem będzie dziesięć tysięcy łapek, to następny film nagram taki speedrun, po prostu otwieranie. Wow! Jest i on! Mam go! A chciałem właśnie wam powiedzieć, że jakbym nie trafił w tym odcinku, to nagram po prostu otwieranie stu saszetek, takie mega szybkie ekstra, ale tutaj udało się już go zdobyć. Ale jeśli chcecie kolejny film z Super Things, to zostawcie łapę albo rękawicę w górze, ale czadowo. Ej, ale powiem wam, nie wiem, czy jestem pazerną świnką, czy po prostu chciałbym mieć powtórkę, abym mógł oddać go również komuś z was, więc chyba lecimy już na hiper mega turbo speedrunie i szukamy znowu tej figurki, bo może będą tutaj dwie, ale to nie tak, że jestem pazerną świnką, po prostu chciałbym komuś dorzucić powtóreczkę. Mamy tutaj keyboard, następnie koło ratunkowe. Koło ratunkowe to by mi się przydało, gdybym nie trafił tego pięknego, spójrzcie, jak się mieni. On naprawdę jest dość podobny do Neon Blasta, prawda? Ja nie mogę, tak się cieszę, jak zobaczyłem i się skapnąłem, że jest osiemdziesiąt do zebrania, a pięćdziesiąt w tym opakowaniu. Wtedy sobie właśnie uświadomiłem, że wcale nie muszę trafić tutaj go na sto procent. Wow, ale krystaliczna, gigantyczna rękawica bokserska. I patrzcie, gościu ma wybitego zęba, bo po prostu się bił i dostał w papę. Chyba nawet wiem, od kogo dostał w papę. Chodźcie, saszetunie, chodźcie. Jeszcze jednego poproszę. Wow, wow. Co mi teraz te koła ratunkowe? Teraz kół ratunkowych już na szczęście nie potrzebuję. Ale moi drodzy, takim plecakiem, który możecie sobie zawiesić na długopis, to chyba nie pogardzicie. No nie? Nie, no pisanka mi się trafiła, a do Wielkanocy jeszcze bardzo dużo czasu. Mam taką zadyszkę, że chyba... Ej, patrzcie, ale jaja. Wow. Serio pasuje. Jeden jest super bohaterem, drugi super złoczyńcą. Nie wiem, o co chodzi. Czemu śrubokręt jest akurat super złoczyńcą? Śrubka powinna być super złoczyńcą, bo wiecie, wkręcacie śrubkę i nagle pęka jej gwint i już nie możecie jej odkręcić. I dajcie mi, kochani, znać, czy wolicie takie długie odcinki Super Things, czy raczej takie krótkie, takie, nie wiem, takie Takie pięciominutowe, może minutowe. Mi się wydaje, że długie są lepsze. Patrzcie, gościowi aż oczy wyspiralowało. Bardzo trudne słowo, ale na szczęście jakoś sobie z nim poradziłem. O, czy to śrubka? Nie, to znowu. <laughs> Dobra, już nie mówię drugi raz tego tekstu, bo on mi wyszedł dosłownie przypadkowo. Serio, totalnie. Kolejne. O, no i to są winogrona. Oczywiście wszystkim zbierającym Super Thingsy życzę, abyście trafili najrzadszą figurkę jak najszybciej i mogli dołączyć ją do swojej kolekcji. Tego właśnie wam wszystkim życzę, a sobie życzę, aby do końca tego roku zdobyć milion subskrypcji, więc jak jeśli, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to ja oraz pan Śrubka naprawdę prosimy cię, abyś zostawił tutaj subskrypcję. Oczywiście będzie fajnie, jak będzie też dzwoneczek, ale wystarczy sam subik. Prawda, deserze lodowy z bitą śmietaną? A może to nie są lody, tylko pancake'i? O M G, ale dawno nie jadłem pancake'ów, to wy nawet nie macie pojęcia. No, tak więc jeśli by się udało, to byłbym bardzo szczęśliwy Game Boy. Dobra, możecie jeszcze wybrać tak, Xbox, PlayStation albo Game Boy. Jeszcze o tym zapomniałem, Nintendo. I moi drodzy, ladies and gentlemen, zostały tutaj cztery saszetunie, a co w nich będzie, tego nie wie nikt, dlatego należałoby je otworzyć. Super, drugi śrubokręt i druga śrubka będzie dla kogoś z was, prawda? Taki właśnie oto Super Things. Wow, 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 wow. Chciałem już się zajarać, że to jest najrzadszy, a potem się skapnąłem, że to nie jest on, ale no, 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 mam nową ulubioną figurkę w tej serii. Czadowa. Toż to najprawdziwszy pirat, tak zwany pirat. Ale nie z Kawaweebów, oj nie. To jest pirat z Kazoom City, oczywiście. O, nie mogę. Ta popularna streamerka, jak się ona nazywa? No, nie mogę sobie przypomnieć, ale jeśli ktoś z was pamięta tą streamerkę z takimi słuchawkami, z kocimi uszami, to może dać mi znać w komentarzu. I na koniec posypało naprawdę ciekawymi super thingsami, a ostatnią figurką tego odcinka to kolejny pirat, ale w innym kolorze, więc czadowy był to odcinek, nie zapomnę jego nigdy. Oto moje trzy najulubieńsze figurki z tego odcinka. Napisz mi, która jest twoja ulubiona. Zapraszam do chomik świr kropka p l oraz na mojego Instagrama. Do zobaczenia. Cześć! Puu!